Chciałbyś osiągnąć sukces. A czy jesteś gotowy na porażkę? Jesteś gotowy na to, że ludzie będą mówić: nie dasz rady, nie nadajesz się do tego. Nie masz odpowiedniej wiedzy, jesteś za brzydki, za głupi, to niewykonalne. Jesteś gotowy wielokrotnie upadać? Poświęcić wygodę, bezpieczną comiesięczną wypłatę, wyjścia na imprezy, wakacje, samochody? Jesteś gotowy poświęcić swój sen? To droga niepewności, zwątpienia, wyrzeczeń, odważnych decyzji i poświęcenia. To jest najcięższa droga, jaką można wybrać. Ale jeżeli naprawdę tego chcesz, znajdziesz siły, znajdziesz sposób. Wsłuchaj się w siebie, poznaj samego siebie. Czytaj, słuchaj, próbuj, poznawaj, nie bój się. Nie próbuj być kimś innym, bądź sobą. Bądź autentyczny i znajdź swoją własną drogę. Załóż buty, weź głęboki wdech i ruszaj. Przed tobą długa, ale ekscytująca droga. Nie zwlekaj. Leć po swoje.